Narobiło nam się z tymi strajkami szkolnymi. Społeczeństwo, no, nie lada zagwozdka. Jedni mówią, że znamy nauczycieli, że wcale aż takim się źle nie żyje, że mają samochody, jeżdżą na wczasy i dorabiają korepetycjami. Inni z kolei się żalą, że to jest 1900 zł na rękę, na starcie, że kwoty podawane przez ministerstwo są niewłaściwe, nieadekwatne. Jak z tego wszystkiego wybrnąć? Co zrobić, żeby nie doszło znów kiedyś do sytuacji paraliżowania szkół, do zagrożenia maturzystów, gimnazjalistów? Jest takie dobre narzędzie demokratyczne, które być może warto by było wprowadzić, to są oświadczenia majątkowe. Skoro nauczyciele opowiadają o swoich portfelach, ale ich nie pokazują, społeczeństwo nie ma możliwości weryfikacji, jak rzeczywiście te portfele wyglądają, czy jest bardzo chudziutko, a może wcale nie aż tak źle. Parlamentarzyści, radni, dyrektorzy placówek oświatowych takie oświadczenia rokrocznie muszą składać i grupa zawodowa utrzymywana z budżetu państwa, taka jak nauczyciele, gdyby wprowadzić to oświadczenie majątkowe, każdy musiałby po prostu pokazać, co ma, ile zarobił, jakie posiada elementy tego swojego majątku. I jeśli informacja jest nieprawdziwa, no to tak jak w przypadku tych pozostałych osób składających oświadczenia majątkowe, jest zagrożona karą więzienia do lat bodaj 8 w tej chwili. Oświadczenia majątkowe i karty na stół widzimy. Ktoś twierdzi, że ma gołą pensję, a rodzice kojarzą, że jednak przecież zamawiali u niego korepetycję. Jest jasność. A jak jest jasność, to przy pełnej wiedzy można jakby racjonalnie podejmować decyzje. Bez tej jasności same deklaracje, że mamy tyle czy tyle, mogą być niemiarodajne. Oświadczenie majątkowe dla nauczycieli? Może rzeczywiście tak. Lekarze będą mieć zastrzeżenia, być może warto i tę grupę objąć. I kolejno, każda jedna grupa, która jest utrzymywana z budżetu wspólnego, z budżetu państwa czy z budżetu gminy, skarżąc się przez wprowadzenie oświadczeń majątkowych, nawet na czas przejściowy, być może można by się z tym uporać. To tyle, trzymajcie się, pa.